Maryja, Matka Jezusa, Matka nas wszystkich. Od momentu zwiastowania aż po zesłanie Ducha Świętego, Maryja towarzyszy każdemu etapowi historii zbawienia. W jej sercu bije miłość, wiara i pełne zawierzenie Bogu. Zapraszam Cię na podróż przez życie Maryi, krok po kroku, słowo po słowie, abyśmy razem mogli lepiej poznać jej drogę i uczyć się od niej prawdziwego zaufania Panu. Zwiastowanie Łukasz jeden, dwadzieścia sześć do dwadzieścia osiem. Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą. Komentarz. Maria zostaje nazwana pełną łaski, pokazując, że od początku została wybrana przez Boga. Jej tak zmienia bieg historii. Bóg zawsze powołuje pokornych do wielkich dzieł. Fiat Marii, Łuk jeden, trzydzieści osiem. Oto ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Komentarz. Maryja uczy nas prawdziwej wiary, pełnego zaufania Bogu. Nawet nie rozumiejąc wszystkiego, oddaje Mu całe swoje życie. Jej tak jest dla nas wzorem zawierzenia. Nawiedzenie Elżbiety, Łuka jeden, trzydzieści dziewięć do czterdziestu dwóch. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona. Komentarz. Maryja nie zatrzymuje daru dla siebie. Wyrusza w drogę, aby służyć Elżbiecie. Tam, gdzie przychodzi Maryja, przychodzi również Jezus. W jej obecności rodzi się radość w Duchu Świętym. Magnifikat. Łukasza jeden, czterdzieści sześć do czterdziestu siedem. Wielbi dusza moja Pana. Komentarz. Hymn Maryi to modlitwa pełna pokory i wdzięczności. Uznaje, że wszystko pochodzi od Boga. Maryja jako pierwsza głosi wielkość Pana całym sercem. Narodzenie Jezusa, Łuka dwa, sześć do siedem. I porodziła swego pierworodnego syna. Komentarz. Syn Boży rodzi się w prostocie ubogiej stajni. Maryja pokazuje nam, że prawdziwa wielkość ukrywa się w pokorze i miłości. Maryja zachowuje w sercu, Łuk dwa, dziewiętnaście. Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Komentarz. Wśród cudów i tajemnic Maryja zachowuje wszystko w sercu. Uczy nas, by nie wszystko od razu rozumieć, ale ufać i rozważać działanie Boga w ciszy. Proroctwo Symeona, Łuk dwa, dwadzieścia pięć do trzydziestu pięciu. Twoją duszę miecz przeniknie. Komentarz. Od początku Maryja wie, że jej droga będzie naznaczona cierpieniem. Proroctwo Symeona zapowiada, że będzie musiała patrzeć na ból syna, ale jej wiara nie ustanie. Zgubienie i odnalezienie Jezusa, Łuka dwa, czterdzieści jeden do pięćdziesiąt jeden. Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w domu mojego Ojca? Komentarz. Maryja doświadcza bólu zagubienia i radości odnalezienia Jezusa.
Uczy nas, że nawet w chwilach niezrozumienia należy ufać Bożemu planowi. Wesele w Kanie, J dwa, jeden przecinek jeden do jedenastu. Uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie. Komentarz. Maryja dostrzega potrzebę i z wiarą zwraca się do Jezusa. Jej słowa, uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie, pozostają ponadczasowym wezwaniem do posłuszeństwa Chrystusowi. Maryja pod krzyżem, J dziewiętnaście, dwadzieścia pięć do dwudziestu siedmiu. Niewiasto, oto syn twój. Komentarz. Maryja trwa wiernie pod krzyżem aż do końca. Jezus oddaje ją jako matkę całej ludzkości. Jej serce pełne bólu staje się źródłem matczynej miłości dla każdego z nas. Maryja z apostołami, Dzieje apostolskie jeden, czternaście. Wszyscy oni trwali jednomyślnie na modlitwie razem z Maryją, Matką Jezusa. Komentarz. Po zmartwychwstaniu Maryja modli się razem z uczniami. Nie stawia siebie na pierwszym miejscu. Jest pokorną towarzyszką rodzącego się Kościoła. Jej obecność daje siłę oczekującym działania Ducha Świętego. Maryja to nasza matka, nasza opiekunka, nasza wzór. Jej życie pokazuje, że nawet w ciemności, w bólu i w ciszy Bóg jest obecny. Dziś, patrząc na nią, uczymy się, jak mówić Bogu nasze tak każdego dnia. Módlmy się razem. Maryjo, naucz nas ufać tak, jak Ty ufałaś. Naucz nas kochać Boga całym sercem, nawet gdy nie rozumiemy Jego dróg. Bądź zawsze przy nas, prowadź nas do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Amen.